Cześć, pokażę Ci dzisiaj kilka prostych ćwiczeń na Sircie. Założenie jest takie, że dostaliśmy Sirta, przyszedł do nas, rozpakowaliśmy go, mamy gołego Sirta, nie mamy do tego jeszcze żadnych celów, nie mamy żadnych celów sczytujących laser, nie mamy żadnej apki, nic nie skonfigurowaliśmy. Po prostu chcielibyśmy przy użyciu samego pistoletu treningowego zrobić sobie dobry trening strzelecki. Zapraszam. Pierwsza rzecz to musimy sobie obrać jakiś cel. Może to być jakiś obrazek na ścianie, jakiś kwiatek, cokolwiek macie w pokoju, w waszym otoczeniu. No może niekoniecznie zdjęcie z wakacji z ukochaną osobą, <laughs> bo może to być troszkę dziwne, ale trzeba coś obrać, nie? Ja tutaj dla tego przykładu mam zwykłą taką karteczkę do notatek, kawałek taśmy. Ja sobie to przykleję. Przykleję sobie tutaj i ta karteczka będzie moim celem. Pierwsza rzecz, którą bym proponował zacząć robić, to praca. Jeżeli pracujemy z kaburą, działamy na kaburach, no to zaczynamy sobie robić dobycie, składanie się do strzału, budowa pełnego chwytu i następnie praca na języku spustowym i robimy to powoli. Możemy oddać jeden strzał, możemy oddać dwa strzały, możemy robić wielostrzały, ale na początek polecałbym przy tym dobyciu z kabury oddać sobie jeden strzał na spokojnie, zobaczyć, gdzie trafiliśmy, odłożyć i tak kilka razy. Jeżeli zobaczymy, że nam wychodzi, no to przyspieszamy troszkę. Jeżeli przyspie... Zanim przejdziemy do następnego ćwiczenia, chciałbym nadmienić, że strzelając, mając oba oczy otwarte, będziemy ten laser zawsze widzieć i to będziemy go fajnie widzieć, bo on nam będzie jakby prześwitywał, taka będzie iluzja stworzona przez nasz mózg, będzie prześwitywał przez, przez nasz SIRT, czyli laser będzie widoczny, będziemy wiedzieć, gdzie trafiliśmy, pomimo tego, że będzie on przesłonięty przez zamek. Jeżeli na przykład mamy taki problem, bo też się z tym spotkałem, że niektórzy nasi kursanci nie są w stanie strzelać z oboma oczami otwartymi i lewe muszą przymknąć, żeby zgrać przyrządy celownicze, no to wtedy co można zrobić? To można sobie ten laser po prostu wyregulować, żeby on strzelał nam troszkę wyżej, żeby znajdował się ponad muszką i wtedy będziemy go widzieć z tym jednym okiem otwartym. Nie? To taka, taka mała rada w razie, gdyby były problemy z, ze strzelaniem z obu oczu otwartych. Jak już sobie wypracowaliśmy dobycie z kabury i oddanie pojedynczego strzału, to teraz warto przejść do wielostrzałów, czyli ja bym zaczął od dubletów i później zwiększał to stopniowo. Czyli stajemy naprzeciwko celu, dobycie i dwa strzały. I obserwujemy, gdzie nam się ta kropeczka układa. O, widzieliście, teraz było takie, ten laser troszkę jeździł, czyli mój chwyt nie był do końca ustabilizowany i można to tutaj wykryć. I jeżeli to wykryjemy, no to teraz trzeba to poprawić, prawda? Czyli ustabilizować lepiej chwyt, żeby nie było tego takiego ruchu, który był widoczny.
No, już było troszkę lepiej. O, to już myślę, że poprawiliśmy. Czyli punkt lasera mniej więcej, no bo to nigdy nie będzie ten sam punkt, bo to jest dosyć trudne do zrobienia, bo wszystko się jednak gdzieś tam troszkę rusza, oddychamy, nasze mięśnie pracują i tak dalej. Ale uzyskaliśmy już, już fajną grupę zbliżoną, nie? Już jeden, jedno uderzenie lasera przy drugim było. Następnym rodzajem treningu, który bardzo dobrze się sprawdza z sirtem, to jest praktykowanie strzelania z jednej ręki. I tutaj naprawdę możemy bardzo to poprawić, możemy sobie poprawić napięcie na tej ręce, gdzie przełożyć kciuk, czy go trzymać tutaj z góry, czy go tutaj dopiąć, jak zacisnąć, czy chwyt kaskadowy, tutaj z dołu więcej, u góry mniej, czy cało zaciśnięte mocno. To już każdy sobie wypracuje, bo każdemu inne techniki strzeleckie mogą bardziej odpowiadać i być dla niego bardziej funkcjonalne. Czyli próbujemy, nie? Robimy to też z kabury, ale niekoniecznie, bo jak ktoś nie ma jeszcze kabury, no to może sobie tą broń po prostu opuścić niżej i z takiej niskiej pozycji gotowości, powiedzmy, też praktykować. O, poszło troszkę za nisko, nie? Co było widać na tym. I teraz spróbujemy to skorygować. Teraz poszło w środek ładnie. I tutaj tak samo, jak już uzyskamy odpowiedni chwyt, odpowiednie wyprowadzenie, odpowiedni kąt tej ręki, bo to też każdy sobie gdzieś tam musi dopracować pod siebie, no to przechodzimy do wielostrzałów. Oczywiście ja tutaj to robię na bardzo krótkim dystansie, ponieważ ograniczam je przestrzeń, ale jeżeli mamy więcej miejsca w domu, to sobie stajemy dalej. Jeżeli uzyskaliśmy dobre efekty, powiedzmy na tych trzech metrach tutaj, no to cofam się na piątkę. Jest fajnie na piątce, cofam się na siódemkę i sprawdzam. Coś nie tak? Koryguję, zwalniam. Zaczynam się zastanawiać, w jaki sposób mogę to poprawić, czego to jest wina, gdzie szukać przyczyny. Poeksperymentować, posprawdzać, bo nie zawsze to, co Wam instruktor powie na zajęciach odnośnie chwytu i pracy na spuście, będzie akurat dla Was dobre. Chyba że instruktor jest elastyczny i poda Wam kilka opcji i narzędzi, dzięki którym będziecie mogli to, to wszystko skorygować. Ale najlepiej jest po odbyciu jakiegoś tam szkolenia przyjść sobie do domu i to sobie jeszcze raz wszystko przetrenować, powtórzyć i być może odkryjecie sposób, który Wam będzie najbardziej odpowiadał i będzie dla Was najskuteczniejszy.
Jak już wspomniałem o pozycjach gotowości, to też jest dobry sposób, żeby sobie je przetrenować i sprawdzić i zdiagnozować, czy mamy dobre wyprowadzenie, czy w odpowiednim miejscu zwalniamy, przyspieszamy, czy robimy jakiś ruch, który, po którym musimy wrócić na cel. Także SIRT się tutaj świetnie nadaje do diagnozy, nie? Szczególnie jeżeli włączymy sobie jeszcze ten take-up laser, to już, to już całkiem wtedy widać i też widać, jak szybko kładziemy ten palec na spust, czy za szybko, czy w odpowiednim momencie. Czyli powiedzmy bierzemy niską pozycję gotowości i wtedy stąd sobie do góry jedziemy i oddajemy strzał. Palec do spustu, broń w dół i z powrotem. Tak samo możemy z wysokiej pozycji gotowości. O, i możemy sobie wykryć, zdiagnozować tak samo, czy gdzieś poszło w bok, czy do, do, do lewo, prawo, czy gdzieś do góry, czy nam w dół coś zjechało. Laser nam wszystko to wyświetli i pokaże. A że będziemy się skupiać na przednim przyrządzie celowniczym, jak to zawsze ma miejsce podczas strzelania, no to będziemy wszystko to bardzo dobrze widzieć i będziemy w stanie to wszystko zdiagnozować. Następną rzeczą, którą możemy sobie w bardzo fajny sposób przetrenować, i SIRT też nam pokaże nasze wszystkie błędy, jest przenoszenie z celu na cel, bądź też z jednego miejsca przenoszenie się na cel w, w inne miejsce. Także ja dla demonstracji obrócę się w tą stronę i tutaj moim celem będzie ta karteczka, którą wcześniej powiesiłem. Zaczniemy z niskiej pozycji gotowości i, i teraz tak, pierwsze co robimy, to patrzymy się na cel, odwracamy i przekierowujemy broń. Nie? Poszło mi troszkę za nisko, czyli teraz to koryguję. Nie? Czyli stąd robię jeszcze raz. Teraz już mamy w karteczkę. Jeżeli zrobicie coś takiego, obserwujcie cel. O, widzieliście? Ja to oczywiście wyeksponowałem. Poszedł laser na lewą stronę za cel, czyli za szybko przenosiłem się na cel, nie zdążyłem zwolnić przed samym celem, nie? To na tej samej zasadzie, słuchajcie, jak macie czerwone światło na krzyżówce, nie? Przecież nie hamujemy na samym końcu przed samym czerwonym światłem, nie wciskamy do dechy, tylko zaczynamy hamować wcześniej. Tutaj tak to samo powinno się wydarzyć, czyli stąd patrzę się na cel, przenoszę szybko, aczkolwiek przy samym końcu zwalniam. Jestem w stanie oddać teraz celny strzał. Nie? A jeżeli zrobię coś takiego, zrobię to jeszcze raz. O, widzicie? Przejechałem ten cały cel i mogę to śmiało zdiagnozować na sircie. Wszystko to będzie ładnie widoczne i od razu będziemy wiedzieli, gdzie zrobić korektę.
Następną rzeczą, którą ja bardzo lubię trenować na sircie osobiście, to jest strzelanie nawykowe, czyli strzelanie bez użycia przyrządów celowniczych. Już nie chodzi o samo użycie tego strzelania gdzieś tam w samoobronie, bo to już nieraz zostało udowodnione, że ma to większy wpływ na przetrwanie <laughs> przez nas walki w bliskim dystansie, gdzieś tam szukanie przyrządów celowniczych i próbowanie zgrania przyrządów, na co nie ma czasu niestety, jeżeli liczą się ułamki sekund, ale będzie to wpływać na budowę naszego chwytu i poprawnego wyprowadzenia. Ponieważ jeżeli będziemy strzelać bez użycia przyrządów celowniczych, trzymając broń nawet niżej, nawet gdzieś tutaj, w tym miejscu, i będzie to wszystko tutaj odpowiednio skalibrowane poprzez odpowiedni chwyt, odpowiedni kąt i odpowiednią pracę na spuście, no to już samo strzelanie z przyrządami celowniczymi to już będzie bajka, nie? Czyli możemy sobie zacząć trening w ten sposób, nie? Dobywamy sobie broń oburącz, idziemy w stronę celu i stąd, nie patrząc na przyrządy, bo to jest poniżej mojej linii wzroku, dużo poniżej, ja sobie naciskam spust, zobaczę, gdzie idzie. O, idzie mi troszkę za nisko. No to próbujemy jeszcze raz. Jeszcze troszkę za nisko, czyli muszę troszkę podnieść. Za nisko. O! I to jest moje jakby poprawne wyprowadzenie, jeżeli chciałbym trafić w tą kartkę. Tutaj mam jeszcze bardzo ciekawe ćwiczenie na poprawność dobycia chwytu, budowy chwytu, na poprawność dobycia skabury, <laughs> poprawność dobycia chwytu i naszą postawę strzelecką. Nie? Stajemy naprzeciwko celu, zapamiętujemy, gdzie on jest, zamykamy oczy, dobywamy, wyprowadzamy i naciskamy spust. Otwieramy oczy i patrzymy, gdzie to się znajduje. No na karteczce, troszkę z dołu, ale jest ok. Jak na ślepo, bez patrzenia w ogóle na przyrządy celownicze i tak dalej, mamy git. Czyli moje dobycie, moja budowa chwytu, moja postawa strzelecka, no można powiedzieć, że gwarantuje mi, że jeżeli wyprowadzę broń na tak krótkim dystansie, nawet nie patrząc na cel, nie patrząc na przyrządy celownicze, ona jest poprawnie ustawiona. Czyli wtedy już pozostaje tylko dograć te przyrządy, <laughs> ewentualnie zrobić jakąś mikrokorektę i pociągnąć za spust. Czyli możemy to trenować w ten sposób. Jeszcze raz, oczy zamknięte i karteczka. Oczywiście jak nacisnę spust, otwieram oczy i patrzę, gdzie ona się znajduje. Jeszcze raz, żeby nie było. I wchodzi w karteczkę. Jak naciskam spust, to otwieram oczy. Wiem, że tego nie widzicie, możecie mi nie wierzyć, ale, ale tak jest. Także polecam też te, te, ten rodzaj treningu, żeby sobie sprawdzić, czy mamy poprawne wyprowadzenie, czy ta broń nie jest gdzieś skierowana podczas wyprowadzenia w lewo i nie musimy jej korygować. Bo jeżeli musimy to korygować, to znaczy, że mamy niepoprawny chwyt, który zaczęliśmy już niepoprawnie budować przy samym dobyciu skabury, bo mamy tutaj zły kąt naszej ręki na tej, na broni.
względem naszej podstawy strzeleckiej, bo postawy strzeleckie i chwyty są różne. Niektórzy strzelają ręce wyprostowane całkiem do przodu, niektórzy mają to lekko tak, niektórzy jeszcze bliżej, niektórzy jedną rękę mają prosto, drugą dogiętą, niektórzy podnoszą lewy łokieć. Różnie to wygląda i każdy musi to dla siebie przetrenować. No dlatego <laughs> znowu SIRT świetne narzędzie moim zdaniem do, do, do treningu w domu, w domowym zaciszu, żeby na, na strzelnicę już przyjść gotowym i strzelać z ostrej amunicji, będąc już przygotowanym. Także te kilka ćwiczeń strzeleckich myślę, że na razie wystarczy. Także potrenujcie sobie w domu, jeżeli macie tego typu narzędzie. Jak nie macie, to możecie też zakupić sobie jakieś, są też naboje laserowe, tylko tam za każdym razem trzeba przeładować. Wiem, że są też jakieś adaptery do airsoftu, też to można gdzieś tam zamontować, żeby ten laser był emitowany, ale tutaj skupiamy się na Sircie. Jeżeli posiadacie już Sirta, bądź zastanawiacie się nad zakupem, no to było kilka przykładów takich podstawowych ćwiczeń strzeleckich, które możecie wykonać. Ja będę tego wrzucał więcej. Później też pokażę Wam, jak to wykorzystać z celami. Mamy tutaj cele naszej polskiej produkcji Smart Target, które się bardzo dobrze sprawdzają, bardzo fajny produkt. Na angielskim kanale, jak sobie wpiszecie w YouTubie B Z Academy Poland, no to tam jest też recenzja po angielsku tego, ja też wrzucę recenzję po polsku i też opowiem Wam trochę o tym, o tym przyrządzie do treningów, który można świetnie połączyć z Sirtem. A na razie żegnam się z Wami, do zobaczenia, subskrybujcie, komentujcie, pytania jak jakieś macie, to śmiało do komentarzy zapraszam. Na razie, trzymajcie się.